Cześć, tu Tomek. Witam Was w kolejnym jubileuszowym, bo już 30. odcinku vloga. Dzisiaj temat, który właściwie powinien pojawić się już na początku, czyli legalizacja pobytu w Norwegii. Norwegia, jak wiemy, nie jest w Unii Europejskiej, ale tak samo jak Polska należy do Europejskiego Obszaru Gospodarczego, dlatego Polacy mogą tutaj legalnie i bezwizowo wjeżdżać, kiedy chcą. Jednak według przepisów nie możemy tutaj przebywać dłużej niż 3 miesiące. Później trzeba zarejestrować się na policji lub w Centrum do Spraw Cudzoziemców i podać powód, dlaczego będziemy tutaj przebywać dłużej niż w celach turystycznych. I takich powodów do wyboru jest kilka, a pokażę je Wam na stronie Utlendingsdirektoratet, czyli Urzędu do Spraw Cudzoziemców. Na tej stronie www.udi.no znajdują się wszystkie niezbędne informacje na temat rejestracji w Norwegii, ale też na przykład obywatelstwa. Jest dostępna wersja po angielsku i wejdziemy w składanie aplikacji i skupimy się na opcjach, dzięki którym możemy zostać tu na dłużej lub na stałe. Wybiorę zakładkę dla obywateli Unii Europejskiej i Europejskiego Obszaru Gospodarczego, którzy, jak widzicie, mogą w Norwegii pracować, studiować i mieszkać. Najczęstszym powodem chyba jest otrzymanie lub poszukiwanie pracy. Wybierzemy pracownika i tutaj wyświetlają nam się informacje, prawa i wymagania. Jako pierwsze mamy poszukiwanie pracy. Jeżeli po tych 3 turystycznych miesiącach nie zdobędziemy jeszcze zatrudnienia, to wtedy musimy zarejestrować się jako osoba poszukująca pracy. Polega to po prostu na wizycie na policji lub w Urzędzie do Spraw Cudzoziemców, w zależności od miasta, i pokazaniu dowodu lub paszportu. Wprowadzą nasze dane do systemu i wtedy mamy dodatkowe 6 miesięcy na poszukiwanie pracy. Więc tu taka wskazówka dla tych, którzy przyjeżdżają z zamiarem dopiero szukania pracy, mają się gdzie zatrzymać, żeby najpierw wykorzystali te 3 turystyczne miesiące bez rejestrowania się, później dopiero te pół roku i w ten sposób ma się 9 legalnych miesięcy na szukanie pracy. Od razu odpowiem na pytanie, co się stanie, jeżeli się nie zarejestrujemy. Według mnie w 99% nic. Tutaj jest wystarczająco dużo imigrantów nieeuropejskich, którymi muszą się zajmować i ich deportować. Także wątpię, żeby zawracali sobie głowę Europejczykami i w jakikolwiek sposób ich sprawdzali. No chyba że ktoś popełni jakieś przestępstwo.
Ale oczywiście przedstawiam, jak to jest tutaj według prawa i najlepiej się dla własnego spokoju zarejestrować. Teraz przechodzimy do rejestracji jako pracownik. Wszystkie informacje są klarownie po angielsku wyjaśnione i omówię tylko te najważniejsze. Pracę w Norwegii można rozpocząć od razu po przyjeździe, ale w ciągu maksymalnie 3 miesięcy trzeba się zarejestrować. Choć dla mnie jest logiczne, że nikt mając umowę o pracę nie czeka 3 miesiące z rejestracją, bo wtedy nie ma tutaj adresu zamieszkania, nie ma numeru personalnego lub tymczasowego, nie może mieć karty podatkowej, przez co zabierana jest połowa wypłaty. Bez tego numeru nie można też otworzyć konta w banku czy kupić numeru telefonu, więc raczej każdy, kto dostaje umowę o pracę, rejestruje się jak najszybciej. Zarejestrować się trzeba tylko raz, nie trzeba tego powtarzać przy zmianie pracy czy przejściu ze statusu studenta na pracownika, bo to już się załatwia w Skatteetaten, czyli urzędzie podatkowym, a nie na policji. Każda rejestracja jest darmowa, można zmieniać pracę, mieć więcej niż jedną pracę, można sprowadzić swoją najbliższą rodzinę, której członkowie też muszą się zarejestrować, ale o tym za chwilę. I po 5 latach przebywania w Norwegii można starać się o status stałego rezydenta. Co się stanie, gdy stracimy pracę? Jeżeli pracowaliśmy tutaj minimum rok, to rejestrujemy się w NAV-ie, czyli Urzędzie Pracy, wtedy też możemy dostać zasiłek i szukamy nowej. Jeżeli poniżej roku, to mamy te ustawowe 6 miesięcy na poszukiwanie nowej pracy i też rejestrujemy się w NAV-ie, ale bez możliwości zasiłku. Druga opcja rejestracji to student. Większość praw i obowiązków się powtarza, poza tym oczywiście, że trzeba się dostać na studia lub przyjechać w ramach wymiany. Dodam od siebie, że aby dostać się tutaj na licencjat, trzeba mieć zdany Bergenstest, czyli poziom norweskiego B2C1 lub ukończyć norweskie liceum, dlatego że nie ma tutaj państwowych studiów licencjackich prowadzonych w całości w języku obcym, na przykład po angielsku. Może gdzieś na jakichś prywatnych uczelniach, ale szczerze mówiąc nie słyszałem o tym. Natomiast są studia magisterskie prowadzone po angielsku i aby się na nie dostać bez studiowania licencjatu tutaj, trzeba mieć potwierdzone wykształcenie przez NOKUT i o całej tej procedurze mówiłem w odcinku 24. Kolejnym wymaganiem jest posiadanie wystarczającej ilości pieniędzy do utrzymania siebie i ewentualnie jakiegoś członka rodziny i posiadanie ubezpieczenia zdrowotnego. Trzecia możliwość to członek rodziny. Cały początek znowu się powtarza, natomiast to, co nas interesuje, to kto konkretnie może tutaj z nami przyjechać.
I jeżeli chodzi o osobę pracującą, to przyjechać i zarejestrować się z nią może małżonek, małżonka, partner, partnerka w zarejestrowanym związku partnerskim, konkubent, konkubina, tutaj to się nazywa samboer. Aby się zarejestrować jako samboer, oboje muszą być pełnoletni i potrzebne są dowody na to, że minimum 2 lata ze sobą mieszkali, więc najlepsza będzie przetłumaczona umowa wynajmu mieszkania w Polsce, jakieś wspólne rachunki, pocztówki i tym podobne. Natomiast nie są te 2 lata i dokumenty wymagane, gdy partnerka jest w ciąży. Narzeczona, narzeczony, jeżeli zamierzają pobrać się w przeciągu pół roku, syn, córka, wnuk, wnuczka, prawnuk, prawnuczka, którzy nie przekroczyli 21 roku życia lub powyżej tego wieku, ale gdy już wcześniej byli utrzymywani przez członka rodziny z Norwegii, zapewne też trzeba to dokładnie udokumentować. Rodzic, dziadek, babcia, pradziadek, prababcia, jeżeli są na naszym utrzymaniu, przybrany syn lub córka poniżej 18 roku życia, jeżeli jesteśmy jedynymi prawnymi opiekunami, i to samo dotyczy niepełnoletniego rodzeństwa i bliżej nieokreślony członek rodziny, który ma poważne problemy zdrowotne, pod warunkiem, że będzie pod naszą opieką i na naszym utrzymaniu. To dotyczyło osoby tutaj pracującej, a jeżeli chodzi o studenta, to opcji jest mniej i zarejestrować się z nim lub z nią może małżonek, małżonka, zarejestrowana partnerka, partner w związku partnerskim, konkubent, konkubina, czyli samboer na tych samych zasadach, o których mówiłem, i syn lub córka poniżej 21 roku życia. Czwarta opcja rejestracji jest dla osób z własnymi środkami finansowymi i tutaj warunkiem jest to, że mamy wystarczająco dużo pieniędzy, żeby utrzymać siebie, ewentualnie członków rodziny i posiadamy ubezpieczenie zdrowotne. Zapewne wymagana jest bardzo duża suma. Piątą opcją jest zatrudnienie przez firmę znajdującą się w Unii Europejskiej lub Europejskim Obszarze Gospodarczym z kontraktem na wykonywanie pracy na terenie Norwegii. I ostatnią możliwością legalnego pobytu tutaj jest samozatrudnienie. Trzeba przedstawić długoterminowy biznesplan swojej działalności, mieć na jej rozpoczęcie środki. Tylko ta jedna osoba może być właścicielem, bo nie może to być żadna większa spółka. To były wszystkie możliwości legalnego przebywania na terenie Norwegii powyżej 3 miesięcy. Ale teraz najważniejsze, jak się zarejestrować, gdzie, ile trzeba czekać, więc już pokazuję. Wchodzimy na portal do składania aplikacji, gdzie zakładamy swoje konto. Tutaj trzeba podać wszystkie dane.
Możemy wtedy tutaj przejrzeć swoje aplikacje, dokonać darmowej rejestracji dla mieszkańców Unii Europejskiej, starać się o status rezydenta. Właściwie wszystkie takie sprawy załatwia się na tym portalu. Przejdziemy do przykładowej rejestracji. Wybieramy miejscowość, w której mieszkamy lub w której chcemy pójść, się zarejestrować. W większości miejscowości robi się to, tak jak mówiłem, na posterunku policji, ale w Oslo znajduje się właśnie to duże centrum do spraw cudzoziemców, więc w Oslo idzie się tam. I wyświetla nam się pierwszy dostępny termin w tej miejscowości. I tutaj jest ważna informacja, zawsze czeka się w Oslo ponad miesiąc, więc to jest bardzo duże utrudnienie. Jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża, dostaje od razu pracę, to i tak musi czekać z tą rejestracją miesiąc minimum. Gdy wybiorę Bergen, to czeka się 2-3 dni, więc jest to dużo krócej. Oslo jest zawsze bardzo oblężone. Tutaj będziemy musieli później wypełnić wszystkie personalne informacje, wypełnić cały wniosek, podać powód, dla którego tutaj chcemy się zarejestrować. Wysyła się elektronicznie te aplikacje, też bierze się jedną wydrukowaną ze sobą. I tak jak mówiłem, w Oslo idzie się do Centrum do Spraw Cudzoziemców. Warto przyjść tam zawsze trochę wcześniej, bo może ktoś przed nami się nie pojawić, wtedy jesteśmy obsługiwani szybciej. Na pewno nie warto się spóźniać. Jeżeli ma się dobrze wypełnioną aplikację i komplet wymaganych dokumentów w zależności od rodzaju rejestracji, to rozmowa trwa maksymalnie 5 minut. Pytają tylko o takie podstawy typu imię, nazwisko, w jakim celu chcesz mieszkać w Norwegii, mimo że mają to wszystko w aplikacji. Rozmowa może być po angielsku, jeżeli ktoś nie umie norweskiego, i po pomyślnym przejściu tego krótkiego wywiadu dostaje się na miejscu dokument potwierdzający rejestrację. Natomiast co do osób poszukujących pracy, to przechodzą tę samą procedurę, z tym, że są tylko wpisane do systemu jako właśnie poszukujący pracy. Później z takim dokumentem trzeba udać się do Urzędu Podatkowego, aby wpisać się do Narodowego Rejestru Ludności, co w Oslo jest o tyle proste, że znajduje się on zaraz naprzeciwko tego Centrum do Spraw Cudzoziemców. I tam już w zależności od naszej rejestracji trzeba wypełnić wniosek o przyznanie stałego numeru personalnego, to jest odpowiednik takiego naszego PESEL-u, jeżeli rejestrujemy się jako członek rodziny, partner czy pracownik z umową powyżej 6 miesięcy, lub o przyznanie D-numeru, czyli tymczasowego numeru, jeżeli jest to umowa poniżej pół roku, na przykład na okres próbny. I też wtedy, jeżeli rejestrujemy się jako pracownik, musimy wyrobić kartę podatkową. Nie jest to wszystko bardzo skomplikowane, ale są tam osoby, które pomagają po angielsku wyjaśnić różne wątpliwości, a nawet widziałem, że jedna pani mówiąca po polsku też tam pracuje, więc na pewno wielu rodakom już pomogła.
Po załatwieniu tych wszystkich formalności czeka się mniej więcej tydzień na dokument z naszym numerem personalnym i już jesteśmy tutaj pełnoprawnymi obcokrajowcami, którym przysługują takie same prawa co Norwegom do na przykład opieki medycznej, socjalnej itd. Jeszcze chciałem tylko dodać, że osoby zarejestrowane jako poszukujące pracy też mogą się postarać o D-numer, czyli ten tymczasowy numer personalny, i robi się to poprzez Urząd Pracy. Choć czytałem, że ludzie często mają z tym problemy, bo nie zawsze NAV chętnie przyznaje te numery, to dzięki temu D-numerowi można mieć tutaj norweski numer telefonu i zarejestrować się do Urzędu Pracy, w którym nie możemy liczyć oczywiście na zasiłek, ale mogą nam na przykład wysyłać różne oferty na maila, więc zawsze to trochę lepszy początek przy szukaniu pierwszej pracy. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że te informacje przydadzą się wszystkim nowym w Norwegii. Dzięki za łapki w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!